Raz, dalej, raz. Ale wy możecie gdzieś z tyłu.
Poza młodzieżą.
Bardzo to przyjemne jest.
To jest dla zasady.
Ja najpierw w miarę głośno mówiłem, tak żeby było tak.
Pan starosta ma, nie wiem, może przesuniemy. Mówiła, że po południu. Dzień dobry Państwu i Szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie przywitać tutaj wszystkich obecnych. W tej chwili mamy małe opóźnienie, ale to ze względu na specjalnego gościa. Zaczynając to rok 2024 jest rokiem trzech rocznic. 20 lat temu Polska stała się członkiem Unii Europejskiej. 20 lat temu Polska stała się członkiem Unii Europejskiej. 25 lat temu powstał nasz powiat chodzieski, został na nowo utworzony. A 590 lat temu Chodzież z nadania króla Władysława Jagiełły stała się miastem. I właśnie te rocznice to przyczynkiem do tego, że się dzisiaj tutaj wszyscy zebraliśmy. I teraz chciałabym powitać wszystkich, ale powitam na razie wszystkich gości obecnych. Witam starostę powiatu chodzieskiego, pana Adriana Urbańskiego. Witam byłego starostę, pana Mirosława Jura, radną powiatową.
Patrzcie na mnie, patrzcie na mnie.
Oraz witam panią dyrektor Liceum Ogólnokształcącego, panią Nalepę. Witam także twórców tych wszystkich instalacji, które tutaj mamy. Do mikrofonu, czyli witam panią Izabelę Koszczewę.
Witam pana Kazimierza Słodowego i pana Kazimierza Żądłę, twórców tych naszych wszystkich instalacji. Brawo! Całą furtkę na nasze dziesięciolecie. Mamy ławkę na nasze piętnastolecie. Serdecznie witam przybyłego europosła pana Michała Wawrykiewicza na naszej uroczystej instalacji właśnie odsłonięcia trzech krzeseł. Witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. A teraz zapraszam Państwa na taką małą część artystyczną i w kolejności wystąpię przedszkolacy z Przedszkola Miejskiego nr 5.
Dawaj, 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 dawaj.
Jesteśmy zespołem z Uniwersytetu Trzeciego Wieku i chcemy zaśpiewać dla Was kilku piosenek.
A teraz będzie piosenka o Chodzieży skomponowana przez naszego lokalnego muzyka.
Idę ulicą, tak bardzo mi blisko, wśród domów, gdzie tkano bawełnę i len. Dochodzę do rynku z wieżą strzelistą, to wiem, że do domku piękny jak sen. Chodzież, Chodzież, to moja mała ojczyzna, to tutaj chcę żyć. Chodzież, Chodzież, ja kocham to miasto, co tu kryć. Ja kocham to miasto, co tu kryć.
W parku na ławce, gdzie latem brzmi jazz, tak lubię posłuchać tych rytmów i nut. Niewiele na mapie jest już takich miejsc, gdzie serca gorące topią. Wielkopolsce jest miasteczko, które wszyscy z nas kochają. Piękną ziemię tę chodzieską swą Szwajcarią nazywają. A w Chodzieży słychać jazz, śpiew w amfiteatrze, na jeziorze motorówki, ulicami płyną nutki. A w Chodzieży słychać jazz, śpiew w amfiteatrze, na jeziorze motorówki, ulicami płyną nutki. Każdy znajdzie coś dla siebie, porcelanę piękną w sklepie, rowerowych tras bez liku, młodzież piłkę na orliku. A w Chodzieży słychać jazz, śpiew w amfiteatrze, na jeziorze motorówki, ulicami płyną nutki. A w Chodzieży słychać jazz, śpiew w amfiteatrze, na jeziorze motorówki, ulicami płyną nutki.
Trzy krzesła.
No wiem.
Tak jest.
Dziś już niemal klasyczna praca artystyczna z nurtu konceptualizmu, który zakładał, że faktycznym dziełem sztuki jest tkwiąca w nim idea, a nie forma czy materiał.
Jesieni do śnieżnych baletów zimy. To będzie moje krzesło, chodzieskie.
Za Świętokrzyską jar między polami i pęki głogu nad głazami. I kwiaty po ogrodach. O tej porze grudniowa Chodzież też piękną być może. Przy chacie stoję, przygarbionej wiekiem, a płot zmurszały tęskni za człowiekiem. Krzyż między sosnami obejmuje pola, obok chatynki strzelista topola. W dali rozrosła wierzba rosochata, z którą się teraz z radością bratam. Jest wielka cisza.
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolności. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam, mogę stracić wszystko.
Nie ma Chodzież podania o powstaniu miasta. Nie wiemy nawet dobrze, skąd nazwa wyrasta. Podobno żył tu Chodziech, książę albo możny, co miał pod sobą ziemię lub zamek przydrożny. Lecz po nim, oprócz nazwy, nic nie pozostało. Wydaje się więc trochę tej teorii mało. Innym wywodem nazwy są książęcy chodzi, strażnicy pańskich lasów. To z Czech się wywodzi. A może to nieznane prasłowiańskie słowo, którego nie umiemy odczytać na nowo.
W zaułkach miasta. <laughs> W zaułkach miasta zamykam oczy. Słońce kładzie się spać na moich dłoniach. Liście topoli wplątują się we włosy. Nie narzekam, łykam wiatr i okruchy rzucane łabędziom.
To będzie moje krzesło. Onegdaj, kiedy lokalizację ustalano na podstawie ruchu słońca po niebie, mchu na pniach drzew czy układu gwiazd na firmamencie, na wzgórzu wzniósł się chram. Okoliczna ludność licznie odbywała dom pąć, aby w dniu przesilenia, równonocy czy zakończenia żniw składać obiady i żertwy swym bóstwom. Czytam z aplikacji turystycznej Odwiedziny u Gontyny wzmiankę o Gontyńcu. Świetna sprawa, wiesz? Wchodzisz i wiesz, co warto zobaczyć i zwiedzić w powiecie chodzieskim.
Wiesz, że historia powiatu sięga roku 1818?
Tak, ale przez 50 lat w ogóle nie istniał. Po reformie administracyjnej w 1999 roku odradza się i z sukcesem rozwija.